A co to jest takiego ciekawego?
To jest Dworzec Zachodni, proszę Państwa, drodzy widzowie, jesteśmy na Dworcu Zachodnim. Tym razem towarzyszy mi Liam. Brawo, Polska.
No tak.
Ja chyba też Polska. Dobra, patrzcie, to jest Dworzec Zachodni. Musimy najpierw, poczekaj Liam, pokazać to dokładnie. Nie wygląda to zbyt urokliwie, bo... No nie, to tylko jakiś wiadukt. Dobra, idziemy dalej. Jesteś? Jesteś. No to idziemy. Idziemy na dół, tak? Bo tu nie ma innego wyjścia. Więc tak, proszę Państwa, musimy teraz zejść na dół do tuneli. I wydaje mi się, o, balonik. I wydaje mi się, że trzeba teraz wybrać drogę. Która droga prowadzi na Dworzec Zachodni? Ta albo ta? Myślisz, że ta? Chyba nie. Tam jest hala dworcowa, czyli tam są te, wiesz, pociągi, które jadą gdzieś daleko stąd. A tak w ogóle to podoba Ci się to? No, raczej nie tu. Tędy się idzie.
Jest ciekawe, bo jeszcze tu nigdzie nie.
Czekaj, idziemy dalej. Gdzie ten dworzec? Gdzie ten dworzec? Cały czas tunele. Musi być jakieś wyjście normalnie na dworzec. I strasznie tu wieje. Zimno. Tak wieje, bo tu jest przeciąg. Te tunele są masakryczne. No i co? Myślisz, że tędy? Dobra, idziemy tędy. Dokąd dojdziemy? O. No nie, gdzie ten dworzec zachodni, ten wspaniały, piękny? Musi gdzieś być. Jak tak wygląda dworzec zachodni, to tak trochę niefajnie. <clears throat> Fu. Wiesz co, może wejdźmy na tą platformę, może tam coś będzie.
No ja...
Co ty myślisz?
Jak to są wejście, tam nic nie ma?
Nic tam nie ma? Tam jest tam czarno bardzo. Co?
Jestem mądry. Schody do góry.
No są schody do góry.
No tam, patrz, gdzie prowadzą. Do wyjścia. Tam.
No do wyjścia, ale to jest do wyjścia w jakieś czarne pole. Nic tam nie ma.
Tam są pasy od razu. I samochody jadą w tamtą stronę.
Myślisz, że tak jest?
Tak.
Patrzcie, stąd widać daleko tam ten warszawski skylining.
Pałac Kultury. Ej, ale Pałac Kultury przy tym to jest większe nawet. Pałac Kultury.
No, o, pociąg jedzie. Aha, Pendolino, patrz.
Dobra,
Idziemy dalej. Idziemy pod górę, a potem zobaczymy, co tam jest.
właśnie tamtędy wyjść.
Jesteśmy na górze teraz, na tej wielkiej platformie. Zobaczymy, co tu jest. Z góry widać, o. Rozwalił mi się selfie stick.
Mówię właśnie o tym.
Ale dobra.
Lepiej nie wychylaj telefonu, bo już upadnie.
No nie, no nie. Jak to z góry wygląda? Dworzec Zachodni.
Dobra.
Stąd wygląda ciekawie. Zobaczymy, co tam dalej.
Lepiej go tak nie wyrywaj.
Nie, nie, spokojnie. O, tak jest wygodnie. Podoba ci się tu, Liam? Zachwycony nie jesteś?
Nie, bo muszę tu uczynić żarcie, żeby być zadowolony.
A, bo ty głodny jesteś.
No. Trzeba uczynić żarcie, żeby być w formie.
A, no, ja bym powiedział, jak chodzi o urodę tego miejsca, to szał dupy nie urywa. Ale zobaczymy, może jeszcze nie odkryliśmy tego, co jest tu najładniejsze. Czy nie wiemy co. Ale niedawno, w tym roku, ten dworzec zachodni budowali, remontowali wszystko, no nie?
Mogliśmy pójść, kiedy było bardziej gorąco.
No tak, ale planowałem tu przyjść od dawno, tylko ciągle się komuś nie chciało przyjść i w końcu wylądowaliśmy tu w zimę. Ej, patrz, tu jest zejście na dół.
No.
To chyba nie tędy droga. Patrzcie. No.
Co ty mówisz? Jak droga, wchodzisz na
Nie. No nie, ale tam jest zejście, jakiś plac budowy tu w ogóle jest. No zobacz, co to jest.
to się ludzie tam idą.
Ale idą, no dlatego, że przyjechali do Warszawy. No i sobie idą do domu. Pewnie gdzieś tam mieszkają. A żebyśmy my tam szli, to jest bez sensu. Liam,
O, jestem porządny.
wiesz co? Ja podejrzewam, że ten dworzec zachodni to jest chyba tamto coś.
Ale nie ma tu innego wyjścia.
No raczej tak. Więc musimy zmienić kierunek.
Ale tam się nie dostaniesz przecież.
A może się dostaniemy, zobaczymy. Niemożliwe, żeby na dworcu zachodnim nie było normalnie budynku, jakiejś hali biletowej. Musi być. Rozumiesz? Ty, no nie idźmy tam. No zobacz, jakiś plac budowy tu jest. Nic tu nie ma. Stamtąd widać warszawski Manhattan.
Wracamy. Teraz idziemy z powrotem tą ścieżką pod górę, pod górę i tam, i zobaczymy, co tam jest.
Jeżeli tam będzie zamknięte, to obiecuję ci, że ja cię zabiję.
Hej, no to wtedy jedziemy na centralny, bo centralny jest super. Nawet zrobiłem film o tym. Widziałeś może? Że dworzec centralny jest super.
Nie.
No bo jest. A zachodni, no zobaczymy. O co ty, Liam, zapytałeś? Gdzie jest co?
Gdzie jest KFC?
A, bo żeby coś zjeść.
No.
Na gorąco. Zobaczymy. Coś na pewno znajdziemy, żeby coś zjeść. Jak tu wieje. Ty no masakrycznie. Jezu, jak wieje, jak dmucha. Lodowaty wiatr, tu jakieś przeciągi są.
Bo muszę zamknąć kurtkę.
O, tak, masz rację.
Poczekaj.
Okej. Teraz zapnij się dobrze, bo to naprawdę masakrycznie pizga. Idziemy teraz. Teraz idziemy tam. Zobaczymy. O, ten budynek wygląda imponująco, ale co to jest? Dokładnie nie wiem.
O, od razu lepiej.
Lepiej, no nie? Okej.
Mam zapytanie.
Tak?
McDonalda gdzieś znajdę może?
Właśnie sami szukamy czegoś do jedzenia i pojęcia nie mamy gdzie.
A, no właśnie, tu jest gdzieś McDonald's, wiem o tym.
Podobno tu na dworcu zachodnim?
No właśnie, tak. I ja też poszukuję.
A spoko. No to szukamy. Tam na pewno go nie ma, właśnie szukaliśmy i wracamy stamtąd, więc podejrzewam, że prędzej gdzieś tam będzie.
Okej. No mi niby lokalizacja pokazywała tam, więc możliwe, że tam, tylko nie wiem z kolei, jak wyjść z torów tutaj.
Mhm. Jasne, no to szukamy. No, przy okazji nagrywamy film na nasz kanał, więc jakby co.
O, na YouTube'ka.
Ja na YouTube'ka, tak, oczywiście.
Mogę pozdrowić?
A, oczywiście, że tak.
Pozdrowienia YouTube. A co to za kanał? Czym się specjalizuje?
Pozdrowienia. Kanał no to jest Ramzes Cezarion Official. Specjalizujemy się w rozrywce, w robieniu trochę takich na pograniczu absurdów filmów.
Aha.
No i żeby trochę nabijać się z otaczającej nas rzeczywistości. O cholera, tędy nie przejdziemy.
No właśnie o to chodzi, no.
No super, genialnie. W takim razie trzeba z powrotem chyba iść tam, albo jest jakieś jeszcze inne przejście, jak się panu wydaje.
Spoko, to udało tamtędy przejść.
Ale nie, no chyba jest zamknięte.
No ale się nie wiem, właśnie o to chodzi.
Zamknięte jest. Trzeba się może ludzi pytać. No to kombinujemy. No to w takim razie...
A nie da się jakoś tam pójść dołem, tak?
Nie, nie, po torach nie można.
To jest nielegalne.
Jest to nielegalne.
Właśnie.
Po torach się nie przechodzi.
Nie, ale że pójdziemy na dół i tak.
O.
Mógłbym zadać pytanie? McDonald's. Poszukuję McDonalda.
Ale chociaż jak tędy się wychodzi z tego peronu, nie wie pani? Pani się wystraszyła, może myśli, że to jest ukryta kamera. Nie, nie ukryta, bo my nagrywamy bezczelnie.
Możliwe, możliwe.
Dobra, w takim razie no
No czyli poszukiwania dalsze, no.
trzeba iść na górę, no nie ma innego wyjścia.
No tam jest jakieś przejście? Czy nie? Może, może.
Czekaj, Liam, jak my się dostaliśmy tu, pamiętasz?
No tak.
No właśnie.
No szliśmy na dół.
Czyli trzeba na dół pójść, widzisz?
No właśnie mówiłem, pójdźmy na dół i tam.
Ale jeszcze bardziej na dół trzeba iść. Bardziej niż trzeba na dół niż byliśmy na dole.
Do podziemi zejść.
Do podziemi, czyli może tam będzie.
Możliw, możliw. Ja to za panami bym podążył.
O, jakiś pociąg nadjeżdża. Aha, jakiś pociąg jedzie.
Przepraszam, przepraszam pana.
To może ten pan będzie wiedział. Może ten pan będzie wiedział, jak dojść do McDonalda.
Dobra, dobra, trzeba do podziemi zejść.
A, do podziemi zejść.
No, no, no. A wejście już panowie byli?
A, dobra. Czyli tamtędy. Fajnie, no to szukamy zejścia. Dobra. Ale pociągi z jednej strony i z drugiej strony. Tu no naprawdę, ten pociąg na takim wygwizdowie jest super. I ten dworzec ogólnie też. O, widzisz? Tam musimy zejść. Wiesz, Liam? Tam jest zejście. Dobra, jesteśmy teraz z powrotem w tunelu i zobaczymy, dokąd ten tunel prowadzi. Wtedy poszliśmy w prawo i doprowadził nas donikąd, a teraz idziemy w lewo i doprowadzi nas dokądś. Myślę, że jak będzie cokolwiek do jedzenia, to oczywiście będzie gdzieś tam, bo nie ma innego wyjścia. Tu jest chyba hala dworcowa. Jak myślisz, Liam, jest super czy nie super ta hala dworcowa? Nie ma się czym zachwycać, nie? No nie za bardzo. I to strasznie zimno. Zobaczymy dalej. Proszę, jest hala dworcowa. Zobaczymy, czy jest jakiś McDonald's. Chociaż nie przypadam na to. Jest McDonald's. Ja cię kręcę. No to super. Udało się. No to McDonald's.
Superancko, dziękuję za pomoc również, za podróż.
Superancko. Dziękuję również.
My idziemy na górę.
Dobra, idziemy na górę.
Tam.
To jest hala dworcowa. Patrzcie widzowie, jak to świetnie wygląda. Tu są takie krzesła, takie siedziska, można usiąść spokojnie, poczekać. Tu jest względnie ciepło. A tu można schodami jechać, nie trzeba chodzić, tylko można wjeżdżać. Tam są schody, po które się schodzi, można nawet spaść. No, schody w dół też są. Nawet takie, nie wiem co to jest, ale fajne. Dokąd, Liam, pędzisz?
O, Costa Coffee. To jest jedno coś. To jest dobre, ale drogie, przepraszam.
Nie wejdę tam.
Nie, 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 tam to nie ma sensu. Carrefour Express. Gdzie to można by pójść? O, no to, wiesz co? Wiesz co? Dworzec Zachodni, pamiętam, to jest tam. Zawsze był i tam dalej jest. I tam.
To musimy tędy.
Tak, no. To szukamy sobie teraz przejścia, żeby sobie utorować drogę.
A mówię na początku, żebyśmy tędy poszli.
Tak mówiłeś?
No.
Nie, to ja mówiłem.
Nie, ja. A potem ty powiedziałeś, nie, tam jest wyjście.
A nie było odwrotnie?
Nie.
Aha. Potem, wiesz, obejrzymy ten film jeszcze raz i zobaczymy.
Okej.
A kamera prawdę ci powie.
Zobaczymy.
Dobra, zobaczymy. Idziemy teraz, czyli mijamy. Dobra, idziemy tam. O, tam skręcamy. O, patrzcie, dworzec autobusowy Warszawa Zachodnia. Nie wiem, czy to jest to, czego szukaliśmy, ale szczerze myślałem, że no właśnie nie wiem, dlatego postanowiłem ten dworzec zwiedzić razem z kimś, kto by chciał, no i my teraz to zwiedzamy.
I co to jest takiego fajnego?
Więc wygląda na to, że dworzec zachodni nie jest super, ale sprawdźmy, bo jeszcze może okazać się, że trafimy na coś takiego wow, wiesz. Chociaż wątpię, ale próbujemy. Tak. Szukamy wejścia do tego miejsca. Może jest. Ale przyznaję, ten dworzec zachodni przy centralnym to jest taki trochę mały. Zobaczymy. Tu teraz, o. Wow, jaka hala dworcowa.
My tu nie idziemy. Chodź.
Śmierdzi. Fu, co to jest? Ble. No poczekaj, ale jeszcze nie zwiedziliśmy całej, tam jeszcze są.
Ale nie, ale to nie to.
Ale co? Ale poczekaj, sprawdźmy tam, mówię ci, że to może być jeszcze tam coś. Widzisz, o. I Rossmann. Jakie sklepy są. Tam jeszcze, bo pamiętam kiedyś, jak ten dworzec taki stary był, to tam była druga hala taka i na górze też. Zobaczymy, jak to teraz wszystko wygląda.
Nie daj Boże, nie daj Boże, żeby przegrali.
A, widzisz? Coś tu jest.
Jakiś bar, sklep, jakieś ciasteczka, słodycze. No, takie nie za fajne to. Nie wygląda zbyt ciekawie. No, mi wydaje się, że jestem trochę rozczarowany. A ty? Nie wiem, też?
No bo nie ma.
No. Zobaczymy, co tu jest. Nie, to jest już nieczynne teraz. Już nieczynne. Słucham? Nie, jakieś jedzenie? Coś kupić? Nie, nie. Liam, Liam, może jakiś kebab? Nie wygląda zbyt apetycznie.
Tylko.
I co, niespecjalnie?
No nic nie ma.
W takim razie chyba nic więcej do zwiedzenia tu nie ma. Niestety kończy się na tym, że chyba musimy wracać na dworzec centralny, który jest super i tam sobie coś dobrego zjeść, albo na Złotych Tarasach. Bo ten zachodni to taki trochę ubogi. Myślałem, że zbudowali jakąś dużą halę dworcową, jakaś dobra konsumpcja i w ogóle jakieś restauracje, bary, coś. To nic takiego nie ma. I co, wracamy?
No.
No to wracamy. Dobra widzowie, w takim razie <clears throat> Dworzec Zachodni nie jest super, ale nie będziemy robić mu antyreklamy, więc nie dam tego typu tytułu. Po prostu zwiedziliśmy go. Jestem tu po raz pierwszy w tym miejscu, odkąd ten dworzec wyremontowali. Jest teraz nowy. Chociaż nie postarali się, nie wygląda imponująco. Okej. No to jedziemy na dworzec centralny, na Złote Tarasy i chyba to KFC. Co o tym myślisz? Liam, jest okej?
Mhm.
Dobra. No to w takim razie żegnamy się. Było miło, było fajnie, chociaż jest trochę zimno. Możesz to wyłączyć? Siema, do następnego razu.